Jak pozyskać wysoko płacących klientów poprzez swój Instagram. I dla tych, którzy mnie jeszcze nie znają, ja nazywam się Makary Nicer i pomagam agencjom marketingowym, coachom, ekspertom, konsultantom czy trenerom online skalować ich biznes do 50 tysięcy złotych na miesiąc i więcej. I ten film chciałem zacząć od tego, czy w ogóle jestem kwalifikowaną osobą, żeby Ci mówić o takich rzeczach i czy będziesz dalej chciał mnie słuchać. Więc myślę, że najlepszym punktem odniesienia będą rezultaty moich klientów, także tutaj zamieściłem kilka wyników, tak jak na przykład Przemek, który jest trenerem online i zbudowaliśmy dla niego nową, kompletnie nową ofertę mentoringową, trenerską i w swoim pierwszym miesiącu pozyskał klientów na ponad 15 tysięcy złotych. Albo Wojciech, który prowadzi agencję marketingową i na przestrzeni 2 miesięcy podwoił przychody w swoim biznesie, w swojej agencji z 10 tysięcy złotych na miesiąc na ponad 25 tysięcy złotych na miesiąc. Albo Łukasz, który jest coachem i wcześniej sprzedawał tanie konsultacje, godzinne konsultacje ze swoimi klientami za kwoty rzędu 200-300 zł i aktualnie zbudowaliśmy mu nową ofertę, nowy program coachingowy, za który może pobierać stawki rzędu 3000 zł i w swoim pierwszym tygodniu pozyskał właśnie klienta na nową ofertę. Także jeśli teraz myślisz, że jestem kwalifikowaną osobą w Twoich oczach i chcesz dalej mnie słuchać, to zapraszam do oglądania. W tym momencie chciałem poruszyć historię pewnego trenera online, z którym miałem przyjemność niedawno porozmawiać. Na przestrzeni pół roku pracował już z 4 agencjami marketingowymi, które miały mu pozyskać więcej klientów na jego ofertę online. I teraz oczywiście to się nie udało. Te agencje robiły to samo, czyli reklamy na Facebooku, na formularz, na kalendarz. I każda z tych agencji, czyli agencja 1, agencja 2, 3, 4, robiła dosłownie te same rzeczy. Ten trener jedyne co robił, to przepalał pieniądze, przepalał swój budżet na współpracę z tymi ludźmi i na budżet reklamowy. I teraz dlaczego tak się działo? Dlaczego tak mogło się stać, że nie było żadnych rezultatów? Ponieważ mamy 2024 rok i teraz w tym momencie jest bardzo dużo ludzi, coachów, trenerów, ekspertów, konsultantów i tak dalej, i tak dalej, którzy robią te same rzeczy, typu właśnie reklamy na formularz, na kalendarz i te reklamy wyglądają tak samo i twoi potencjalni klienci są po prostu znudzeni i wręcz jak widzą taką reklamę, to po prostu skipują ją dalej, nawet jej nie słuchają, bo jest taki wysyp ludzi, którzy robią dosłownie te same rzeczy. Więc to był powód, dlaczego to nie zadziałało i dlaczego ten trener zamiast pozyskiwać klientów musiał dokładać do biznesu tak naprawdę. I teraz co możesz zrobić, żeby uniknąć takiej sytuacji i przepalania budżetu?
Są to organiczne treści, postowanie organicznych treści. Oczywiście żartuję, bo to jest kolejna rzecz, którą chciałem poruszyć i która nie działa tak dobrze, jak ludzie myślą i właśnie w niszach typu i w branżach typu coach, trener online, eksperci, sprzedawcy kursów czy agencje marketingowe bardzo popularne jest postowanie organicznych treści, czyli wrzucanie jak największej ilości rolek, postów, postów karuzelowych itd., itd. I na tym prostym wykresie chciałem pokazać Ci, jak mniej więcej wygląda ten proces pozyskiwania klientów, a wkładu czasowego. Więc tu jest taka po prostu linia czasu, a tutaj jest linia pieniędzy. I jak widzisz, ten czas cały czas rośnie do góry. Tutaj nie ma czegoś takiego, że zrobimy coś raz i nie musimy wkładać żadnego wysiłku. Tylko cały czas musimy wrzucać te treści, jak najwięcej ich produkować, wymyślać pomysły na filmy, nagrywać to, montować później i musimy cały czas pracować i to jest naprawdę bardzo czasochłonne, jeśli tylko bazujemy na organicznych treściach. A za to linia czasu jest taka, że nigdy nie wiemy skąd, jak, gdzie pojawią się nowi klienci. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ organiczne treści nie są przewidywalne. Nigdy nie wiemy, czy nasza rolka, czy nasz post karuzelowy, czy cokolwiek będzie miało masę wyświetleń. Nie wiem, zhakujemy ten algorytm i nagle wszystkie nasze treści będą miały bardzo dużo wyświetleń. Po prostu nie mamy na to wpływu. No i najczęściej tak się nie dzieje po prostu, że jednak wszystkie te treści mają mało wyświetleń, tak jak na przykład na moim profilu. Gdybym ja bazował tylko i wyłącznie na organicznych treściach, czyli tej, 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 tej i tak dalej, i tak dalej, no to nigdy bym nie zdobył klientów. A jeśli bym ich zdobył, to minęłoby minimum 2 lata codziennego wrzucania treści właśnie na mój Instagram, żeby pozyskać tych klientów. Więc tak jak widzisz, nie mamy wpływu na to, ile klientów pozyskamy, ile będziemy musieli wrzucić treści, żeby pozyskać klientów, żeby to w ogóle działało. Nie pracujemy w algorytmach, nie pracujesz w mecie, ja też nie pracuję w mecie i nie mam wpływu na to, czy moja treść będzie wiralowa. Choćbym zrobił nie wiadomo jak dobrą rolkę pod kątem złapania uwagi, pod kątem treści i tak dalej, i tak dalej. Aktualnie na rynku jest masa rolek, masa postów, masa konkurencji i po prostu trudno jest złapać uwagę ludzi w 2024 roku. Co możesz zrobić zamiast robienia tych klasycznych reklam na formularz, na kalendarz i zamiast postowania organicznych treści?
Jest to prosty lejek na Instagramie, który oczywiście również ma w sobie organiczne treści, które budują zaufanie, ale jest to tylko dodatek, jest to tylko uzupełnienie Twojego profilu i wystarczy, że zrobisz coś raz i te treści będą na Twoim profilu, nie musisz ich cały czas produkować, jak w przypadku polegania na marketingu organicznym, bo tutaj zdobywamy uwagę za pomocą reklamy i nie reklamy na formularz, na kalendarz, tylko bardzo takiej mało natarczywej, z takim małym tarciem reklamy, która ma na celu zaobserwowanie naszego profilu. I to jest tylko tyle. Dajemy bardzo dużo wartości za obserwację. Jakby potencjalny klient nic nie traci, że cię zaobserwuje. A w przypadku gdzieś tam zostawienia danych w reklamach na formularz, jest to już bardziej takie, ok, tutaj jakieś muszę zostawić dane, jakiś numer telefonu, mail, imię, nazwisko, jakby nie wiem, czy chcę to robić i tak dalej, i tak dalej. Tutaj tego nie ma, tylko jest po prostu zostawienie obserwacji. I później oczywiście są organiczne treści, mamy też YouTube, który mega buduje zaufanie, mamy relacje na Instagramie, czyli można powiedzieć relacje, rolki, te organiczne treści, które budują to zaufanie. Więc przejście z samego postowania organicznych treści na taki system jest kluczową rzeczą, która idealnie działa w przypadku coachów, trenerów online i żaden nasz klient, który jest coachem, trenerem, nie było tak, że nie miał wyników. Tak naprawdę tutaj, co Ci pokazałem, Łukasz jest coachem i w przeciągu 6 dni pozyskał pierwszego klienta. Przemek tak samo pozyskał pierwszego klienta w przeciągu tygodnia. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ tutaj nie czekamy na to, aż nasza treść, nasza rolka, nasz post będzie miał bardzo dużo wyświetleń i nie gramy w taką jakby grę pod kątem, że muszę zhakować algorytm, tylko po prostu mamy na to wpływ poprzez reklamę, która nam dostarcza tą uwagę. Tutaj jest właśnie kolejna rzecz, czyli jak wygląda ten wykres lejka na Instagramie, czyli to, co mieliśmy tutaj przy postowaniu organicznych treści, to teraz mamy lejek na Instagramie. Jak to wygląda? Mamy właśnie linię pieniędzy i ona cały czas rośnie, a czas poświęcony, jaki ty musisz włożyć w ten system, w to wszystko, na początku jest większy, ponieważ musisz nagrać trochę treści, musisz mieć zoptymalizowany profil i zrobisz to raz i następnie ten czas cały czas jest taki sam, A pieniądze cały czas idą w górę. Tak działa ten system, że ta jedna reklama bądź dwie reklamy, które puszczamy na Instagramie, one pracują same za siebie. Nie musimy nagrywać kolejnych rolek, żeby zdobywać wyświetlenia. One cały czas pracują na siebie. To by było wszystko w tym filmie. Jeśli jesteś coachem, trenerem online, konsultantem lub ekspertem, sprzedajesz kursy i chcesz, żebyśmy Ci pomogli stworzyć ofertę high ticket, chcesz z nami współpracować jeden na jednego i chcesz pozyskiwać wysoko płacących klientów, to kliknij w pierwszy link w opisie tego filmu i umówimy się na niezobowiązującą rozmowę, na której sprawdzimy, czy po prostu będziemy w stanie Ci pomóc. Także dzięki bardzo za oglądanie i widzimy się w następnym materiale.